Po tym, jak wybaczyła mężowi piątą zdradę, Olga zrozumiała. Dość. Nie, nie odeszła. Nie zrobiła awantury. Po prostu otworzyła stary ojcowski sejf w piwnicy. Gdyby mąż wiedział, co tam leży od dziesięciu lat, zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Olga Zielińska siedziała przy kuchennym stole, wpatrując się w telefon Andrzeja, leżący ekranem do dołu. Znów zawibrował. Głuchy dźwięk przeciął ciszę, która na chwilę zawładnęła domem. Piąty raz w tym tygodniu. Ta sama pora, ten sam dzień, ten sam numer pokoju, czterysta dwanaście. I to samo imię, które wypalało się już w jej pamięci jak blizna. Kristina. W pierwszych tygodniach potrafiła to jeszcze tłumaczyć. Przypadek, spotkanie zawodowe, może pomyłka. Ale z czasem układanka zaczęła układać się zbyt dokładnie. Olga była kobietą cierpliwą. Uczyła się tego całe życie. Przebaczała, wybaczała, usprawiedliwiała. Dzieci, praca, obowiązki. Wzory, które miały trzymać rodzinę razem. Ale już nie trzymały. Z zewnątrz ich życie wyglądało jak poukładany teatrzyk. Śniadania na stole, dzieci ubierające się do szkoły, Andrzej wychodzący niby to do firmy ubezpieczeniowej. Wewnątrz jednak Olga zaczęła dostrzegać rysy, pęknięcia, fałsz. Zrozumiała w końcu, że to nie ona gra główną rolę w tym przedstawieniu. Była tłem, dekoracją. Czuła, że się dusi. Jakby z każdym kolejnym kłamstwem, które Andrzej wypowiadał bez zająknięcia, odpadał kolejny kawałek jej samej. Zeszła do piwnicy. To miejsce zawsze było inne niż reszta domu. Chłodniejsze, cichsze, jakby czas zatrzymał się tu w dniu śmierci jej matki. Ojciec spędzał tam długie godziny, nie mówiąc nikomu, co robi. Po jego odejściu nie ruszyła niczego. Aż do teraz. Za regałem z zakurzonymi słoikami, których nikt nie dotykał od lat, był sejf. Taki stary, z pokrętłem. Ojciec powiedział jej kiedyś: otwórz tylko wtedy, gdy już nie będziesz miała nic do stracenia. Wtedy nie rozumiała, co miał na myśli. Ale dziś te słowa wróciły z pełną mocą. Drżącymi palcami wpisała kombinację. dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt jeden, dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Pokrętło kliknęło. Metaliczne szczęknięcie otwieranej klapy zabrzmiało głośno w zamkniętej przestrzeni. W środku znajdowały się pliki banknotów, grube teczki z dokumentami i jedna na samej górze. Czarne litery, ostre jak brzytwa. Andrzej Krasnowicz. Stała tak chwilę, wpatrując się w imię, którego nienawidziła i które kochała jednocześnie. Czuła, jakby cały świat właśnie stanął w miejscu, jakby coś się skończyło, zanim zdążyło się zacząć naprawdę.
Powoli otworzyła teczkę. Pierwsze strony to były jakieś faktury, pozornie nic podejrzanego. Ale dalej zaczęły się pojawiać nazwiska, pieczątki, podpisy, a potem zdjęcia. Jedno po drugim. Andrzej z kobietą. Tą samą, która dzwoniła. Kristina. Z hotelowego lobby, przed windą, w pokoju. Olga nie drgnęła. Patrzyła na obrazy, jakby analizowała coś obcego. Nie swoje życie. Z nagrania dołączonego na małej karcie pamięci usłyszała głos męża. Jego śmiech. Jego kłamstwa. Mówiłaś, że wrócisz do męża, powiedział. Zmieniłam zdanie. Tutaj jest mi dobrze, odpowiedział kobiecy głos. Kristina. Olga coś podejrzewa? Nie. Jest zbyt zajęta udawaniem, że wszystko gra. To było jak nóż. I ten nóż nie wbił się raz. On wbijał się z każdą kolejną sekundą. W każde słowo, które rozbrzmiewało w słuchawkach. Odgłos dzieci wracających do domu z przerwy między lekcjami wyrwał ją z otępienia. Szybko zamknęła teczkę i wsunęła ją z powrotem do sejfu. Na górze wszystko było takie samo. Talerze, okruchy po tostach, zapach kawy, który już dawno wywietrzał. Ale Olga nie była już tą samą kobietą. Wieczorem, gdy Andrzej wrócił, uśmiechnęła się, tak jak zawsze. Jak było w pracy? Zapytała, nalewając mu herbaty. Nudno, spotkanie z klientem, te same problemy. Odpowiedział z przekonującym zmęczeniem. Patrzyła mu w oczy. On nie drgnął. Żadnego znaku, żadnej winy. Myślałeś kiedyś, co by było, gdybyś musiał wszystko zacząć od nowa? Uniósł wzrok. Co masz na myśli? Tak po prostu. Gdyby wszystko się posypało. Całe to nasze życie. Zaśmiał się nerwowo. Nie mów tak. Jesteśmy przecież szczęśliwi, prawda? Skinęła głową. Oczywiście. W nocy nie spała. Leżała, słuchając jego oddechu. W myślach przewijała wszystkie momenty, w których ignorowała instynkt. Wszystkie chwile, w których powinna była zapytać, powiedzieć, działać. Ale teraz już nie zamierzała milczeć. Rano dzieci pojechały do szkoły. Andrzej znów wyszedł do firmy. Olga została sama z pustką, która nie była już tylko uczuciem. Była decyzją. Wyjęła z sejfu kopertę z dokumentami i ruszyła w stronę drzwi. Ale wtedy zadzwonił telefon. Jej własny. Numer zastrzeżony.
Olga Zielińska? Zapytał męski głos. Tak. Kto mówi? Proszę się nie rozłączać. To dotyczy pani męża. Serce podeszło jej do gardła. Co z nim? Jest pani pewna, że wie wszystko o Andrzeju Krasnowiczu? Nie odpowiedziała. Jeśli nie, to może pani chcieć przyjść na ulicę Górską siedemnaście. Tylko proszę nie mówić nikomu, że dzwoniliśmy. Rozłączył się. Stała tam chwilę z telefonem w dłoni. Wszystko, co wiedziała, przestawało mieć znaczenie. Teczka w jej torbie była cięższa niż się wydawała. Otworzyła drzwi i zrobiła pierwszy krok. Olga siedziała na zimnej, cementowej posadzce piwnicy, otoczona milczeniem, które już nie dawało jej spokoju, lecz wyostrzało każdą myśl, każdy szczegół. Teczka leżała rozłożona przed nią, niczym sekcja zwłok jej własnego życia. Palce drżały, gdy przekładała kolejne strony. Zdjęcia. Andrzej, obejmujący kobiety, których twarze nic jej nie mówiły, ale których ciała znał lepiej niż jej własne. Jedna z nich siedziała mu na kolanach, druga wręczała mu kieliszek. Na innej ujęcie z wnętrza limuzyny. Kobieta w czerwonej sukni, głowa na jego ramieniu. Tego nie da się już wytłumaczyć, szepnęła do siebie. Nie tylko kobiety. Na fotografiach pojawiali się również mężczyźni. Uściski dłoni, spotkania, podpisywanie dokumentów. Pieczęcie firmy, której nazwa nie była jej znana. Fortuna Invest. Zaczęła czytać akta dokładniej. Strona po stronie odkrywała rachunki bankowe w rajach podatkowych, przelewy, które przepływały przez siedem różnych państw. Cyfry, które nie miały prawa istnieć w życiu człowieka, który rzekomo pracował w ubezpieczeniach i narzekał, że inflacja go zjada. Ale to nie był koniec. Teczka skrywała coś jeszcze. Olga sięgnęła głębiej i natrafiła na dokument, który zatrzymał jej oddech. Akt małżeństwa. Wydany trzy lata przed ich ślubem. Andrzej Krasnowicz i Marlena Sokołowska. Nie było żadnego rozwodu. Zerwała się na równe nogi. Zesztywniała. To nie był romans. To nie była zdrada. To była bigamia. Oszustwo na poziomie, którego nie potrafiła jeszcze pojąć. Zaczęła z powrotem przeglądać dokumenty. Pojawiały się nazwiska, znajome i obce. Zaczęły się raporty. Nie były sporządzone przez agencję prywatną. Były zlecone przez jej ojca. Jeden z nich zawierał transkrypcję rozmowy telefonicznej. Olga czytała na głos. Twój teść zaczyna coś podejrzewać. Jeśli zacznie grzebać za głęboko, załatwimy to. Zawał serca też działa.
Głos w jej głowie brzmiał jak echo. Ojciec zmarł trzy miesiące po tej rozmowie. Oficjalnie niewydolność serca. Lekarz nie miał wątpliwości, ale teraz Olga miała. Upadła na kolana, jakby ziemia nagle pękła. To nie była żałoba. To była zdrada doskonała. W kolejnych dniach nie jadła. Prawie nie spała, ale działała. Znalazła numer do Grzegorza Pawłowskiego, prawnika, który przez lata pracował z jej ojcem. Spotkali się w jego biurze, przy zgaszonym świetle. Tylko lampka na biurku rozjaśniała dokumenty. To nie jest tylko bigamia, powiedział Grzegorz po przestudiowaniu materiałów. Tu mamy pranie pieniędzy, fałszywe tożsamości, być może nawet zabójstwo. Olga, ty rozumiesz, co trzymasz w rękach? Spojrzała mu prosto w oczy. Rozumiem, ale nie cofnę się. Chcę dokończyć to, co zaczął mój ojciec. Grzegorz odchylił się na fotelu. To może kosztować cię wszystko. Jesteś gotowa? Nie musiała odpowiadać. Kilka dni później spotkała się z Romanem Domańskim, byłym wspólnikiem Wiktora Wołkowskiego, którego nazwisko również pojawiało się w dokumentach. Roman był twardy, milczący, o oczach człowieka, który dawno przestał wierzyć w prawo. Spotkali się w kawiarni w bocznej uliczce, gdzie nikt ich nie znał. Przeglądał teczkę powoli, w milczeniu. Dlaczego teraz? Zapytał w końcu, nie podnosząc wzroku. Bo teraz to nie jest już sprawa pieniędzy, to osobiste, odpowiedziała. Zniszczył życie mojego ojca i moje też. Roman zamknął teczkę. Dobrze, pomogę ci, ale wiedz jedno. Andrzej nie działa sam. I jeśli go ruszysz, ruszysz całą sieć. Olga skinęła głową. Wszystko zaczynało się układać w szerszy obraz. Jak sieć pajęcza, w której Andrzej nie był już tylko niewiernym mężem. Był graczem. Manipulatorem. Ale los miał jeszcze jeden ruch. Córka Andrzeja z Marleną, Kinga Sokołowska, zapisała się na ten sam kurs programowania, co Kasia, córka Olgi. Dziewczyny szybko się zaprzyjaźniły. Kasia opowiadała, jak Kinga jest bystra, śmieszna, trochę zamknięta, ale lojalna. Mamo, mogę ją zaprosić na obiad w sobotę? Zapytała któregoś dnia. Olga zawahała się, ale zgodziła się. Sobota przyszła szybko. Kinga pojawiła się punktualnie. Weszła do salonu z niepewnością, ale uśmiechnęła się, widząc Kasię. Przy stole było zaskakująco cicho. Kasia trajkotała, próbując wypełnić pustkę. Olga obserwowała dziewczynę. Była podobna do Andrzeja. Zbyt podobna.
Gdy Kasia poszła po deser, Kinga nagle spojrzała na nią poważnie. Pani jest Olgą, prawda? Olga skinęła głową. On kłamał. Kłamał wszystkim. Mam tylko jedno pytanie. Zbliżyła się, głos obniżyła do szeptu. Kim on naprawdę jest? W oczach Kingi nie było złości. Była tylko cisza i głód prawdy. Olga nie odpowiedziała od razu, bo wiedziała, że to pytanie nie miało jednej odpowiedzi i że to dopiero początek. Następne tygodnie rozciągały się jak labirynt, z którego każde wyjście prowadziło do kolejnych kłamstw i nowych napięć. W domu panowała cisza podszyta napięciem, a ja widziałam, jak Andrzej zaczyna pękać od środka. Jego dłonie drżały, gdy wracał wieczorami, a zapach alkoholu stawał się częścią jego skóry. Słowa, które kiedyś formował płynnie, teraz rwały się na krótkie urywki. Patrzył na mnie uważniej. Zbyt uważnie. Udawałam normalność. Przygotowywałam kolację. Odbierałam dzieci. Prasowałam koszulę. A w środku prowadziłam najważniejszą w życiu operację. Wspólnie z Romanem tworzyliśmy sieć działań, które miały zgnieść Andrzeja tak, jak on przez lata gniotł wszystkich wokół. Kinga z kolei stała się dla mnie źródłem informacji, których sama nie miałabym odwagi zdobyć. Miała dostęp do jego komputera, znała adresy e-mail, kontakty, kalendarze. Pewnego wieczoru zadzwoniła do mnie. Jej głos był napięty, ale pewny siebie. Musimy porozmawiać. Spotkałyśmy się w małej kawiarni niedaleko dworca. Usiadła naprzeciwko mnie, przesuwając w moją stronę pendrive. Przejrzałam jego kalendarz, wiadomości, potwierdzenia przelewów, powiedziała. On planuje wyjechać. Niedługo. Tylko on i moja matka. Nie ma mnie tam. Patrzyłam na nią, widząc w jej oczach coś, czego nie spodziewałam się tam znaleźć. Nie smutek, lecz gniew. Chcesz go zatrzymać? Zapytałam. Kinga przygryzła wargę, jakby zastanawiała się, czy powinna powiedzieć to, co naprawdę myśli. Chcę, żeby choć raz poczuł, jak to jest, gdy ktoś zostawia jego. Nieodwrotnie. Jej słowa nie brzmiały jak bunt dziecka. Brzmiały jak wyrok. W kolejnych dniach Andrzej chodził po domu niczym cień człowieka, którego znałam kiedyś. Zamykał się w gabinecie, zmieniał hasła, zabezpieczał dokumenty i robił to tak nerwowo, że było jasne, że coś przewiduje.
A jednak to nie wystarczyło, by mnie zatrzymać. Pewnej nocy, około trzeciej nad ranem, obudził mnie jego głos. Nie mówił głośno, ale szept, który dobiegał z gabinetu, był wyraźny. Wstałam cicho i stanęłam w drzwiach, ledwo oddychając. Jeśli ona zacznie zadawać pytania, mamy dwa wyjścia, mówił Andrzej do telefonu. Albo wypadek, albo rozwód. Ale nie może się dowiedzieć. Wiesz, co jest w grze. Zamroziło mnie. Stałam bez ruchu, słuchając własnego serca, które waliło jak młot. Wypadek. Dla mnie. Wracałam do łóżka jak ktoś, kto właśnie przeżył śmierć, choć jeszcze oddycha. Nad ranem podjęłam decyzję. Dzieci muszą zniknąć z domu. Chociaż na kilka dni. Zawiozłam je do teściowej, używając wymówki o pilnych obowiązkach. Nie zapytała. Nigdy nie pytała. Wieczorem Andrzej wrócił szybciej niż zwykle. Był blady, spocony, a jego torba była niedomknięta, jakby wrzucił do niej cokolwiek w pośpiechu. Olga, wyszeptał. To się sypie. Stałam w kuchni, udając zdziwienie. Co się sypie? Podszedł bliżej, tak blisko, że widziałam jego rozbiegane spojrzenie. Oni przyjdą, skarbówka, policja. Ktoś nas sprzedał. Kto? Zapytałam cicho, jakby naprawdę obawiając się o jego los. Nie wiem, odpowiedział drżącym głosem. Ale czuję, jak wszystko się wali. Wtedy zrobiłam krok naprzód. Spojrzałam mu w oczy bez cienia strachu. Wiesz, Andrzej, ja też zaczęłam coś czuć. I wiesz, co to jest? Zmrużył oczy, próbując ocenić, co nadchodzi. Co? Prawdę. Milczał. Patrzył na mnie, jakby nagle zobaczył kogoś, kogo nigdy wcześniej nie poznał. Znalazłam wszystko, powiedziałam powoli. Fortuna Invest, Marlenę, wasz ślub, konta za granicą, zdjęcia, rozmowy i plan dotyczący mojego ojca. Zbladł momentalnie. Ty... Tak, przerwałam. Widziałam cię w całości. I to, co zobaczyłam, było żałosne. Zrobił krok w tył, jakby te słowa naprawdę nim zatrzęsły. A potem odwrócił się i rzucił w stronę piwnicy. Zeszłam za nim powoli. Wiedziałam, czego szuka. Gdzie jest sejf? Zapytał roztrzęsiony. Gdzie są dokumenty? Pusty, odpowiedziałam. Od dawna. Już wszystko oddałam. Zatrzymał się, odwrócił. Spojrzał na mnie jak na wroga. W tej samej chwili zza okna rozległ się huk, a potem echo. Syreny. C B S P.
Nadchodzili. W jego oczach pojawiło się coś, czego nigdy u niego nie widziałam. Strach. Prawdziwy, zwierzęcy. To nie koniec, syknął. Zapamiętaj to. Nie odpowiedziałam. Drzwi wejściowe pękły pod uderzeniem. Funkcjonariusze wbiegli do środka. Po chwili Andrzej leżał skuty kajdankami, wynoszony jak przedmiot, którym się już nikt nie przejmuje. Roman zadzwonił kilka godzin później. Stało się, powiedział. Twoje zwycięstwo. Twój ojciec byłby dumny. Kinga natomiast obserwowała, jak Marlena zostaje zatrzymana. Nie krzyczała, nie płakała. Stała z rękami w kieszeniach i patrzyła na matkę, jakby patrzyła na kogoś zupełnie obcego. Gdy tego samego wieczoru usiadłyśmy razem, Kinga odezwała się pierwsza. Jej głos był niski, spokojny. Myślałam, że kiedy to się skończy, poczuję ulgę. Ale to dziwne. Co? Zapytałam. Czuję, że to dopiero początek. Miała rację. Bo noc po zatrzymaniu Andrzeja była pierwszą od dawna, kiedy mogłam zamknąć oczy. Lecz nie potrafiłam zasnąć. Wszystko było zbyt ciche, zbyt zawieszone. Jakby coś, ktoś wciąż brakował w tej układance. I wtedy telefon w mojej kieszeni zawibrował. Nowa wiadomość. Brak nadawcy. Jedno zdanie. On nie był jedynym. Zerknęłam na Kingę. Jej oczy rozszerzyły się, jakby poczuła, że świat, który właśnie rozpadł się na kawałki, zaczyna układać się w zupełnie inną, jeszcze bardziej niebezpieczną całość. Minął rok. Stała znów przed tym samym wejściem do piwnicy, gdzie wszystko się zaczęło. Nie musiała już się skradać ani nasłuchiwać. Nie było niczego, przed czym musiałaby się chować. Drzwi były otwarte, a schody prowadziły w dół jak zawsze. Ale teraz nie budziły w niej lęku. Tylko wspomnienie siły, którą musiała w sobie odnaleźć. Otworzyła sejf. Zniknęły teczki, zdjęcia, dowody. Zostały tylko pieniądze. Tyle, ile zostawiła. Nie tknęła więcej niż potrzebowała. Użyła części na remont domu. Potrzebowała nowego początku nie tylko wewnętrznie. Dom, który kiedyś był atrapą rodziny, teraz naprawdę nią się stawał. Resztę przeznaczyła na fundusz. Dla Kasi i Artura. Na ich przyszłość. Na coś czystego. Kinga zamieszkała z nimi. Nie na chwilę, nie z litości. Na stałe. Wnosiła do domu swoją ciszę, swoje cienie, ale też zaskakującą siłę, którą odkrywała każdego dnia.
Z Kasią połączyła ją nić, jakiej nie da się wyjaśnić. Dwie siostry wychowane w kłamstwie, które postanowiły zbudować prawdę od zera. Były inne, ale były razem. Pewnego wieczoru, kiedy wszystko w domu zasnęło, a Olga siedziała z książką przy kuchennym stole, Kasia podeszła do niej cicho, usiadła i długo milczała. W końcu powiedziała: Mamo, ty nas uratowałaś. Olga spojrzała na nią, powoli odkładając książkę. Jej spojrzenie było spokojne, ale głęboko w oczach zatańczył cień tego, co przeszła. Uratowałam siebie razem z wami, odpowiedziała. Kasia nie powiedziała nic więcej. Przytuliła się do niej. Po raz pierwszy od wielu miesięcy. Bez lęku, bez napięcia. Kilka dni później Olga stanęła przy grobie ojca. Trzymała w dłoni jeden z jego starych zegarków, ten, który zawsze nosił przy ważnych okazjach. Położyła go na płycie, jakby chciała oddać coś, co już nie należało do niej. Tato, nauczyłeś mnie widzieć. Zajęło mi to czas, ale zrozumiałam i miałam odwagę działać. Nie płakała. Nie potrzebowała już łez. Wróciwszy do domu, usiadła przed komputerem. W skrzynce czekała jedna wiadomość. Od Romana. Temat: doktor. Treść: znaleziony, odpowie. Zamarła. Wpatrywała się w ekran. Doktor. Pseudonim, który pojawiał się w aktach, w rozmowach, w cieniach tego wszystkiego. Mózg całej operacji. Ten, którego nawet Andrzej się bał. Ten, który ukrywał się przez lata w strukturach, których nie dało się rozpracować jednym ciosem. A jednak Roman go znalazł. Olga zamknęła oczy. To nie była już zemsta. Nie chodziło o to, by zniszczyć. Chodziło o to, by zakończyć coś, co zżerało jej życie od środka. To była sprawiedliwość. I była pełna. Po raz pierwszy od lat mogła odetchnąć głęboko, bez ciężaru w płucach. Była kobietą, była matką, była córką, była sobą. Cisza w domu nie była już pustką. Była pokojem.